Dzień dobry, Czytulińscy, witamy w kolejny poniedziałek i zapraszamy Lidka, Ida, może Tereska, jeśli do nas dołączy, krąży tu w każdym razie, na kolejną część opowieści o Kudłatym. Opowieści, którą napisała dla Was, wszystkich specjalnie, pani Anna Aleksandrow-Stańczak. Pozdrawiamy wszystkie dzieci wszechnicowe, pozdrawiamy dzieci piaseczyńskie, i warszawskie, i elbląskie, i gdańskie, i krakowskie, łódzkie, częstochowskie i te, które mieszkają w innych miastach Polski, a także te, które nie mieszkają w Polsce, a oglądają nas i słuchają historii o Kudłatym. Posłuchajcie. Kudłaty. Anna Aleksandrow-Stańczak, część druga. Rozdział piąty. Pierwsze spotkanie i zakochanie. Kiedy odwiedziliśmy Kudłatego po raz pierwszy, miał zaledwie dwa miesiące. Pamiętam ten dzień, jakby to było wczoraj. Był początek listopada, wyjątkowo pogodny jak na ten miesiąc. Świeciło słońko i na dworze było całkiem ciepło. Od samego rana nie mogłam doczekać się umówionej wcześniej wizyty u szczeniaków. Plan był taki, aby je odwiedzić, zobaczyć, poznać i podjąć decyzję, którego z nich chcemy zaadoptować. To trudne słowo zaadoptować, więc wytłumaczę, o co chodzi. Oznacza to przyjąć do rodziny i kochać, dbać, opiekować się, uczyć, wspierać, troszczyć się, być blisko i być zawsze gotowym do pomocy. Kiedy tego listopadowego poranka dojechaliśmy w końcu na miejsce, aż zapiszczałam ze szczęścia. Nie mogłam się powstrzymać, kiedy zobaczyłam na własne oczy te wszystkie słodkie maleństwa. To nie były futerkowe maskotki, którym, którymi tak bardzo lubiłam się otaczać. O nie! To były żywe, energiczne, nieposkromione i ruchliwe psiaki. Uwierzcie mi, mogłabym patrzeć na nie bez końca. Kiedy pani Janina pozwoliła mi wejść do wielkiego kojca wypełnionego trocinami, w którym mieszkały maleństwa, myślałam, że oszaleję ze szczęścia. Ale, ale musiałam przedtem obiecać rodzicom, że będę bardzo ostrożna i delikatna dla tych puchatych słodziaków, bo one są bardzo malutkie i wrażliwe na każdy dotyk. W żadnym razie, nigdy, przenigdy nie chciałabym wyrządzić im krzywdy, nawet niechcący. Siedziałam tam chyba godzinę i wcale nie chciałam wychodzić.
To było coś, czego nigdy wcześniej jeszcze nie przeżyłam. Przyznam, że chciałam tam zostać na zawsze. Czułam się jak psia mama. Chciałam je wszystkie tulić, głaskać delikatnie ich różowe brzuszki i bawić się z nimi bez końca. I opiekować się, i kochać. Tamten dzień był jednym z moich najszczęśliwszych dni w życiu. A potem musieliśmy podjąć nie lada trudną decyzję. Który ze szczeniaków zostanie nowym członkiem naszej rodziny? Domyślacie się, kogo wybraliśmy, prawda? Po prawie sześciu tygodniach od tamtej wizyty pojechaliśmy do szczeniaków jeszcze raz, ale tym razem wracaliśmy z powrotem już w powiększonym składzie, bo nasza rodzina stała się większa. Kudłaty był z nami. Rozdział szósty. Na sukces trzeba zapracować. Tata i mama długo się nie zgadzali na to, abym mogła samodzielnie wychodzić z Kudłatym na spacery. Aniu, mówiła mama, wyprowadzanie psa i opieka nad nim to jest bardzo poważna sprawa i bardzo duża odpowiedzialność. Musisz być skoncentrowana cały czas na nim, powtarzała. Bo wyobraź sobie na przykład, że pies zrywa się ze smyczy i pomimo wołania nie wraca i biegnie, gdzie go oczy poniosą. Cokolwiek stanie się w takiej sytuacji, cała odpowiedzialność spada na nas, czyli opiekunów psa. A scenariuszy takiej sytuacji jest wiele. Na przykład może kogoś ze strachu zaatakować, albo może wpaść pod samochód, albo zabłądzić, ha, i błąkać się dniami i nocami bez jedzenia i bez picia. Po tamtej rozmowie byłam bardzo przejęta. Mówiąc szczerze, trochę się bałam. Bo czy ja dam sobie radę z naszym szalonym szczeniakiem, który marzył tylko o bieganiu? Z drugiej strony jednak tak bardzo o tym marzyłam. Tylko ja i on, mój kudłaty przyjaciel, i długie spacery, i rozmowy. Po pewnym czasie, po moich błaganiach, rodzice w końcu zgodzili się. Obiecałam, że będę odpowiedzialna. Zanim jednak odbył się nasz pierwszy spacer, długo i wytrwale pracowałam na zaufanie mamy i taty. Kudłaty dzielnie mi w tym pomagał. Przygotowania zaczęliśmy od ćwiczeń z posłuszeństwa. Bardzo przydatne były drobne smaczki, które Kudłaty uwielbia i które zachęcały go do pracy ze mną. A było to tak.
Kiedy byliśmy w ogrodzie, przywoływałam go po imieniu i za każdym razem, kiedy posłusznie do mnie przybiegł, chwaliłam go mówiąc: dobry piesek, dobry kudłaty, brawo! Po czym dawałam mu malutki smaczek. Ćwiczyliśmy wytrwale przez kilka dni. Uwierzcie mi, to takie miłe uczucie, kiedy pies zaczyna rozumieć, czego od niego oczekujesz i reaguje posłuszeństwem. Czułam się tak, jakbyśmy ze sobą rozmawiali. Za każdym razem po usłyszeniu komendy do mnie przybiegał, merdał ogonem i patrzył mi głęboko w oczy, jakby pytał, czy dobrze zrobiłem? Zasłużyłem na piątkę? To takie rozczulające. Mieliśmy kilka podstawowych kolęd. Komend. Odwoływanie, czyli do mnie. Zatrzymywanie w miejscu, czyli zostań. Noga, kiedy chciałam, aby szedł blisko przy mojej nodze, oraz leżeć, kiedy chciałam, aby położył się i został na miejscu. Byłam z siebie naprawdę dumna, a najbardziej rozpierała mnie duma z Kudłatego. Okazał się zdolnym i mądrym uczniem, chętnym do współpracy i pracowitym. Kiedy później zrobiliśmy prezentację dla mamy i taty, byli naprawdę zaskoczeni. Chyba nie wierzyli do końca, że to się może udać. Ach, ci dorośli! Rozdział siódmy. Kudłaty dorasta. Minął rok. Na sierści Kudłatego pojawił się trzeci kolor, czarny. Wokół jego szyi wyrosły najpierw pojedyncze, długie, czarne włosy. Potem było ich więcej i więcej, aż w końcu powstało coś na kształt czarnego, bujnego naszyjnika. I tak Kudłaty został trikolorem, czarno-rudo-białym. Najbardziej ruchliwa część naszego psa to ogon. Mama mówi, że to najszczęśliwszy ogon na świecie. Kiedy Kudłaty się cieszy, macha nim od lewej do prawej z prędkością odrzutowca. Podskakuje przy tym radośnie, biega w kółko i krótkimi szczeknięciami daje do znać, jak jest mu dobrze. Uwielbiam wtedy na niego patrzeć. Radość życia aż w nim kipi. Czasem z tą jego kudłatą radością bywa trochę kłopotów. Pewnego razu tak ucieszył się na widok mojej koleżanki, że prawie wybił jej przedni ząb. Biedna Ola. A było to tak. Gdy weszła do nas na podwórko, Kudłaty skoczył na nią przednimi łapami i zaczął lizać po twarzy. Tak pokazuje, że kogoś bardzo lubi. Kiedy Ola odchyliła głowę do tyłu, bo wcale nie chciała być lizana po buzi, Kudłaty podskoczył jeszcze wyżej i uderzył Olę nosem po twarzy.
Zamarłam z przerażenia. Kudłaty, nie, nie! Zdołałam tylko wykrzyknąć, ale było już za późno. Z ust koleżanki pociekła stróżka krwi, a ona przerażona złapała się za buzię i pobiegła czym prędzej do łazienki. Kudłaty stał i patrzył na mnie, jakby nie wiedział, co się dzieje. Chciał przecież się tylko przywitać. Chciał być miły. Nie wiedziałam, jak się zachować, co zrobić z Kudłatem. Powinnam go zganić za to skakanie na Olę, ale z drugiej strony on tylko chciał okazać swoją radość. No właśnie. Tak to już czasem jest. Chce się zrobić coś dobrego, a wychodzi źle. Znacie to? Na szczęście całe to zamieszanie skończyło się dobrze. Ola nie straciła zęba, a rana w buzi okazała się niegroźna. Pomogła jej kostka lodu z zamrażalnika przyłożona na rozcięte miejsce. Po kilku minutach było po strachu, a gdy emocje opadły, nawet się z tego śmiałyśmy. Kudłaty po prostu bardzo chciał cię pocałować na przywitanie, tłumaczyłam Oli. Ale zamiast tego mnie znokautował, <laughs> odpowiedziała moja koleżanka z napuchniętą wargą. I na dzisiaj to koniec części drugiej Kudłatego. Mam nadzieję, że podoba Wam się ta opowieść. To opowieść pani Ani, Ani Aleksandrow-Stańczak z Wszechnicy Rodzica. Czytała Lidka, towarzyszyła mi e, Tereska oraz nasz piesek Ida, a także Marcin za kamerą, który nam włącza i wyłącza. Bardzo dziękujemy wszystkim za słuchanie, oglądanie i zapraszamy do kolejnej części już za tydzień. Ciekawe, co się potem wydarzy już takiemu dużemu kudłatemu.
I Juni.
I Dziuni. Do widzenia!
Do widzenia.
Pa, pa!
A, a, do widzenia.